Przechodzimy zatem do naszej metody odpowiedzialnej za combo boxa. Teraz zmienna, która metryka będzie przechowywać indeks wybranej naszej metryki. Pamiętamy zatem, że indeks zero to metryka Euklidesa, indeks jeden to metryka Manhattan, a indeks dwa to metryka Canberra. Uruchamiamy również możliwość wybrania ilości sąsiadów. Przechodzimy zatem do kolejnej metody odpowiedzialnej właśnie za ilość sąsiadów. Zaczynamy od uruchomienia naszego przycisku odpowiedzialnego za generowanie macierzy predykcji. Zapisujemy również do naszej zmiennej k wartość, którą wybraliśmy w K N N. Następnie metodę, która będzie nam liczyła odległości między naszymi obiektami w systemie treningowym i testowym. Obliczenia będą dokonywane na podstawie metryk Euklidesa, Manhattan i Canberra, w zależności, którą wybraliśmy. Do działania tej metody będziemy oczywiście potrzebować system testowy i system treningowy. Zaczynamy od utworzenia tablicy, którą będziemy zwracać. Jak zapewne zauważyliście, ilość obiektów systemu treningowego będzie teraz naszą ilością kolumn.
Zwracamy oczywiście tą tablicę w naszej metodzie. Zmienna T M P będzie przechowywać wartość naszego działania porównania jednego obiektu systemu treningowego z systemem testowym. W zależności od wybranej metryki będzie tutaj wykonywane inne działanie. Jeśli wybraliśmy metrykę euklidesową, to przechodzimy do tego warunku. Jak się zapewne domyślacie, linijka ta przedstawia zapis sumy kwadratów różnicy deskryptorów systemu testowego i systemu treningowego. Jako że sam wynik tego działania nie będzie, nie musimy tutaj dodawać pierwiastka, ponieważ nie będzie on wpływał na działanie naszego programu, ani obliczanie odległości. Podobnie postępujemy dla pozostałych dwóch metryk.
Jako że metryka Manhattan zwraca, jeśli nasz wynik jest poniżej zera, musimy przemnożyć go przez wartość minus jeden. Następnie tworzymy warunek dla naszej trzeciej metryki. Podobnie jak w przypadku metryki Manhattan, metryka Cambera zwraca również wartość bezwzględną. Następnie dodajemy nasz wynik do tablicy. Teraz musimy utworzyć metodę, która będzie nam dokonywała klasyfikacji. Do działania tej metody będzie nam potrzebna tablica z obliczonymi odległościami oraz wartość K N N.
Na początku tworzymy tablicę, która będzie nam przechowywać dane o decyzjach systemu testowego. Korzystamy w tym celu z wcześniej utworzonej metody. Pierwszy wiersz jest przeznaczony na decyzję systemu testowego. Kolejne wiersze tablicy sklasyfikowane będą przechowywać informacje o mocy głosowania danej klasy. W ostatniej kolumnie będzie przyznana decyzja. Pierwszy wiersz tablicy sklasyfikowane wypełniliśmy najpierw wartościami minus jeden, następnie decyzjami, ponieważ będzie w tej tablicy jeden nieużyty deskryptor i aby on nam się nie mylił, nadajemy mu wartość, która na pewno nie wystąpi w naszych działaniach.
Przechodzimy do wyszukiwania najbliższych wartości. W tym celu tworzymy tablicę najbliższe wartości o ilości kolumn równej ilości poszukiwanych sąsiadów. Pierwszy wiersz będzie przechowywać wartość obliczonej odległości, drugi numer obiektu systemu treningowego.